Cześć widzu. Tak ogólnie to dzisiaj pokażę ci, jak możesz nauczyć się języka AnGlIsha, pokażę ci 8 bezsensownych sposobów, jak to zrobić. Numer 1. Tak naprawdę o tak z kapibary zainstaluj aplikację Duolingo. Powodzenia z następnymi 99 999 dniami nauki z Duolingo. Numer 2. Wcale nie musisz słuchać nauczyciela, żeby nauczyć się, co to znaczy hello, I am a podłoga. Numer 3. Gdy pani od AnGlIsha spyta się ciebie, co to znaczy,
Do you speak English?
Odpowiedz, że nie pamiętasz. Numer 4. Po co są ściągi?
Do jedynki, jedynka. Ja nigdy się nie mylę, zapamiętaj.
Numer 5. Jakby po co kazą nam się uczyć jakichś starych rzymskich litar albo kodów, których używali 200 tysięcy lat temu? Numer 6. Pamiętaj o 99 999 lekcji Duolingo. Numer 7. Dzięki za oglądanie. Numer 8. To na tyle, elo.